Dzień dobry, jak się mamy? Witam, witam i o zdrowie pytam. Ja mam na imię Mariusz i na kanale Odmładzanie na surowo się spotykamy. Będziemy dzisiaj rozmawiać o tym, co zaplanowano jeszcze na 2 lata, co najmniej na 2 lata w Parlamencie Europejskim, zanim odbyła się pandemia COVID-19. Powiem Wam dzisiaj o czymś, co się nazywa EUVABECO. EUVABECO jest to specjalny program, uwaga, europejskie szczepienia poza COVID-19. Skąd oni wiedzieli w 2018 roku, że trzeba stworzyć taki program? Ja tam nie wiem, ale oczywiście wiem, bo to wszystko zostało po prostu zaplanowane. I uwaga, co jest celem projektu? Celem projektu jest stworzenie i zatwierdzenie planów wdrożenia dla państw członkowskich Unii Europejskiej, aby wyposażyć je w narzędzia operacyjne i techniczne usprawniające praktyki szczepień, zarówno w przypadkach szczepień rutynowych, jak i na wypadek przyszłych ognisk choroby. Walidacja zostanie przeprowadzona w oparciu o innowacyjne praktyki stosowane w kontekście pandemii COVID-19. Skąd oni to wiedzieli? Nie wiadomo. Aby osiągnąć ten cel, w ramach projektu pobrane zostaną dowody dotyczące praktyk szczepień z literatury i wdrożonych działań. Praktyki te zostaną następnie zmapowane zgodnie z celami zdrowia publicznego, jakim służą. Zidentyfikowany zostanie podzbiór praktyk referencyjnych na potrzeby walidacji planu wdrożenia. Plany wdrożenia zostaną następnie sformalizowane, zrealizowane i zweryfikowane w ramach projektów pilotażowych, z których wybrano 5 narzędzi należących do 5 kluczowych wymiarów. Pierwsze, medycyna, zapewnienie specjalistom i pacjentom systemu, wspieranie decyzji o szczepieniach. Drugie, społeczne, badanie przesiewowe populacji na podstawie istniejących bez danych pod kątem motywacji do szczepień. Trzecie, przemysłowe, zastosowanie neutralnego opakowania z e-ulotką w celu elastycznej dystrybucji szczepionek. Czwarte, modelowanie i prognozowanie, generowanie dowodów opartych na modelach w celu przewidywania skutków interwencji. Piąte, cyfrowe, dostarczenie przenośnej europejskiej cyfrowej karty szczepień. Każdy plan wdrożenia określa plan pracy mający na celu dostarczenie niezbędnych elementów organizacyjnych, technicznych, prawnych i etycznych, narzędzia w stosowanych przypadkach, szczegółowy plan modernizacji trybu działania podczas epidemii, kryteria weryfikacji w celu ustalenia, czy wdrożenie było skuteczne, elementy budżetowe wspierające decyzję o wdrożeniu, narzędzia powstałe w wyniku wdrożeń pilotażowych zostaną następnie zweryfikowane pod kątem ich adekwatności do wybranych praktyk możliwości ich przeniesienia i trwałości dla państw członkowskich, a także korzyści, jakie wynikają z ich wdrożenia. Wreszcie plany wdrożenia, wyniki ich weryfikacji i zatwierdzenia oraz powiązane materiały promocyjne zostaną dostarczone państwom członkowskim do dalszego wykorzystania. Czyli wszystko zostało zaplanowane od A do Z. Projekt powstał, EUVABECO powstał w 2018 roku. Skąd oni wiedzieli w Unii Europejskiej na dwa co najmniej lata naprzód, że będzie coś takiego, że trzeba będzie wprowadzić taki proces, taki system? No, jest to przynajmniej dziwne. Dziwne oczywiście dla nas, dla zwykłego Kowalskiego, dla osoby, która gapi się w telewizor być może, albo stara się zbierać informacje ze świata i stara się przewidywać. Ale tak naprawdę my nie mamy szans na przewidzenie, skoro jest to planowane na lata do przodu. Od powstania tego projektu minęło już 7 lat i system rozpędza się. W 2020 roku zaczęto od wkładania patyków do nosa, tak? Zaczęto wprowadzać patyki do nosa. Po raz pierwszy w historii zaczęto badać katar poprzez wkładanie patyków do nosa. I sprawdzono, czy ludzie się temu poddadzą. I oczywiście większość owiec, które czekały na wkładanie patyka do nosa, pozwoliło sobie na to. Ja nigdy patyka do nosa nie włożyłem. Potem zaczęto się buntować, no bo patyk do nosa, bo to to, bo to nieprzyjemne i tak dalej. Wymyślono jakieś inne testowanie. I ludzie też się temu poddali. Ja się nigdy takim testom nie poddałem. Po co? Ponieważ ja wiem, jak powstaje katar i dlaczego ten katar powstaje i jak się tego kataru pozbyć. Natomiast to był plan. To był plan, który był przewidziany, który był wprowadzany w życie i on nadal jest wprowadzany w życie. Po testach zostały wprowadzone eksperymentalne zastrzyki. Eksperymentalne zastrzyki, które znowu przyjęło rzekomo ponad 20 milionów Polaków, którzy nie zwracali uwagi na żadnych sygnalistów, na żadne informacje, które miały ich ostrzec przed tym, że jest to technologia po pierwsze nieprzebadana, po raz pierwszy wprowadzana w życie i od razu na gigantyczną skalę. Ale kto by się tam przejmował? Raz mówiono, że to są szczypawki, raz mówiono, że to nie są szczypawki i im więcej zamieszania, im więcej brudu w wodzie, tym bardziej zamydlona woda i nikt się nie mógł spostrzec. Czyli najpierw testowanie, potem wprowadzanie nieprzetestowanych zastrzyków w ciała pacjentów, które narobiły szkód, ale to nie jest koniec, bo teraz na podstawie tego, co zostało przetresowane na ogóle społeczeństwa, to, co zostało przetresowane, teraz będzie wprowadzane. Będzie wprowadzane w formie Digital ID, czyli cyfrowego dowodu tożsamości. Na ciągu kilku miesięcy maksymalnie zostanie wprowadzony w całej Europie, w całej Unii Europejskiej cyfrowy dowód tożsamości, który będzie miał swoje obostrzenia. Będzie trzeba przyjmować, uwaga, Szczypawki, które zostaną wdrożone, które zostaną ustalone dla Twojego bezpieczeństwa, czyli dla Twojego bezpieczeństwa, jeśli będziesz chciał korzystać z podróżowania, z robienia zakupów, z wsiadania do taksówki, ze znajdowania się w miejscu publicznym, robienia zakupów, czy pójścia na koncert i tak dalej, i tak dalej, każdy będzie skanował Twoją twarz. Na początku twarz, a później oczywiście będą skanować różnego rodzaju urządzenia, które będzie trzeba niestety dla naszego bezpieczeństwa załadować pod naszą skórę. No bo wiesz, jak to Polak. Polak potrafi, zresztą wiele ludzi na świecie potrafi kombinować i jesteśmy w stanie wykombinować sobie na przykład jakieś lewe, na przykład zaświadczenia albo lewe apki na przykład w komórkach, no to przecież trzeba nas ubezwłasnowolnić i te cyfrowe dokumenty trzeba po prostu wszyć nam pod skórę. I dodatkowo trzeba oczywiście wprowadzić elektroniczny pieniądz, no bo przecież do cyfrowego ID potrzebny jest elektroniczny pieniądz, który będzie w taki sposób kontrolować twoje życie, że będzie decydować o tym, na co wydajesz pieniądze, kiedy wydajesz pieniądze, jeśli w ogóle wydajesz pieniądze. Bo jeśli nie pójdziesz i nie przyjmiesz według EUVABECO jakiejś szczypawki, która została zaplanowana na dane choroby w regionie czy ogólnie, no to niestety nie będziesz mógł z tego korzystać i będziesz wyrzucony ze społeczeństwa. Dlaczego o tym wszystkim mówię? Dlatego, że to jest właśnie wprowadzane w życie. Od 2024 roku w Polsce przygotowywane są bardzo obszerne plany nad wprowadzeniem właśnie EUVABECO. EUVABECO, czyli europejskie szczepienia poza COVID-19. Dlaczego jest to wprowadzane? Po to, żeby zmienić świat. Dla możnowładców tego świata jesteśmy mięsem armatnim. Jesteśmy bezużyteczną masą ludzką, którą trzeba według nich zredukować, zmniejszyć, wprowadzić obostrzenia, ograniczyć nasze podróżowanie, ograniczyć nasze swobody, możliwości poruszania się itd., itd. Jak możemy się przed tym wszystkim ustrzec? Przed tym totalitarnym, faszystowskim zachowaniem? Przede wszystkim od samego początku, od teraz powiedzieć nie na każde wprowadzane rzekomo ułatwienia czy sposoby bezpieczeństwa. Wyraźnie mówimy nie. Jeśli idziesz do lekarza i chcą ci zrobić test, mówisz nie, ja tego nie robię. Jeśli ci mówią, że zrobiłeś test, a teraz przyszła ci na przykład katar, przyszedł ci taki chiński, który w powietrzu rzekomo nadal się porusza, to i mówi ci, że przyjmij teraz ten preparat, to ty mówisz wyraźne nie. Kiedy przyjdą do ciebie i powiedzą, że żądają od ciebie cyfrowego dokumentu tożsamości, to ty mówisz nie. I kiedy wszyscy będziemy mówić nie, to wtedy jest duża szansa, że będą mieli z nami trudno.
Że będą mieli z nami trudno i dłużej i dłużej będziemy wolnymi ludźmi. Nie daj się przetestować, nie daj się zachorować, nie daj się zaszczepić, nie daj się umrzeć w procesie transformacji wielkiego resetu, Agenda 2030. To wszystko zostało zaplanowane i jest realizowane na naszych oczach. Ja jestem podekscytowany, jak widać, bo dużo się zmienia, dużo się dzieje, ale ja wszystkiemu mówię nie. Ja po prostu z tego świata się wypisuję, zakładam swój nowy. Taki, w którym nie ma żadnych obostrzeń i każdy jest wolnym człowiekiem. Mam nadzieję, że dołączysz. Do zobaczenia.